Szanowni Państwo, K jeden do sześćdziesięciu sześciu kilogramów. Start!
No i przed nami ta walka, na którą wszyscy czekaliśmy, walka finałowa, walka wieczoru. Bartłomiej Wajda kontra Marian Czernik. Dwóch bardzo doświadczonych zawodników. Nieco bardziej doświadczony wiekowo również Bartłomiej trzydzieści pięć lat, Marian dwudziestopięciolatek.
Czy ta różnica dziesięciu lat będzie miała tutaj jakieś znaczenie? Na razie na to się nie zanosi.
Bartłomiej Wajda, widzimy, walczy z odwrotnej pozycji. No, widzimy tutaj ring znowu troszkę ucierpiał. Chwila jeszcze na poprawę i wracamy do rundy numer jeden.
Już wszystko działa. Wznawiamy pojedynek.
Ładne te kolano. Ładny ten prawy prosty teraz. Próba front kicka. Ale ładne teraz to obrotowe kopnięcie mogło zaskoczyć.
Problem z ochraniaczem, za chwilkę powrót. Koniec pierwszej rundy.
Czasowego walki.
No, wracamy w pojedynek, runda numer dwa. Zobaczymy, jak panowie wprowadzą zmiany narzucone przez swoje narożniki.
No spokojniejszy, rozluźniej, bardziej luźny wydaje się Marian. Bartłomiej bardzo mocno schowany za taką wysoką gardą. No tak jak mówisz, może tutaj też właśnie to, że to walka wieczoru ma znaczenie. Bo tak wydaje mi się, że no Bartłomiej Wajda nie wszedł jeszcze w ten pojedynek.
Ma niewiele czasu, żeby wejść, bo to już środek drugiej rundy, a stawka jest ogromna.
Ach, ładnie teraz. Po raz kolejny. Aj, wyłapał teraz Bartek te proste.
W tarapatach troszkę.
<laughs> Ach, nawet próba wysokiego kopnięcia w tym klinczu bardzo, bardzo pomysłowo. Bardzo efektownie.
Przez, przez chwilę w tarapatach był Bartek Wajda.
No tak jakby troszkę nie ma pomysłu na swojego przeciwnika. Tutaj Bartłomiej. Z dość dużym spokojem dochodzi i zapędza pod liny swojego przeciwnika Marian Czernik.
Czy Marian Czernik zwietrzy swoją szansę, czy poczuje krew i będzie próbował jeszcze mocniej zaatakować?
Tak, tylko Marian musi zawsze oczywiście pamiętać o tym, że tak doświadczony zawodnik jak Wajda w każdej chwili może zaskoczyć, wyszczelić czymś, więc tutaj nie wolno się rozluźnić, trzeba być czujnym. No tak jak teraz na przykład.
Tak, to o czym mówiłeś, odegrał się, odegrał się tym lewym sierpowym.
Tak, ale zdecydowanie za mało tych ataków.
Koniec drugiej rundy, szanowni państwo. Bartłomiej Wajda, Maku Gym w niebieskim narożniku. Ostatnie przygotowania do ostatniej rundy, ostatniej walki tego wieczoru.
No i od razu tutaj widzimy, Czernik ruszył, ale ładnie teraz e, Wajda starał się odgryźć tym kolanem. No i w końcu uruchomił tą lewą rękę Bartłomiej Wajda. O, o!
Tak, tak, na to czekaliśmy cały wieczór.
Tak, tak, szkoda, że dopiero w trzeciej rundzie, ale lepiej późno niż wcale.
Późno niż wcale, dokładnie. Takiej wściekłości, takiej agresji. Na takie coś czekaliśmy dwie rundy i mamy to w trzeciej.
Tak, tego, tego nam troszkę brakowało, tak jak mówiłem, Bartłomiej Wajda nie wszedł dobrze w ten pojedynek. No, na początku był taki troszkę zbyt przytłumiony. Teraz widać, że ten pojedynek nabiera barw, nabiera rywalizacji. Ale cały czas oczywiście bardzo dobrze atakuje. Och, teraz aż wpadł w liny.
Oj.
Dobre, po raz kolejny kolano Wajdy, ale tutaj widzimy, że Czernik cały czas atakuje ciosami. Myślę, że on jest spokojny o to, że wygrał wcześniejsze dwie rundy, ale tutaj widzimy, nie zamierza odpuszczać.
Parę elementów zapasów, ale już wracamy do K jeden.
No i po raz kolejny, kurczę, troszkę brakuje właśnie tej lewej ręki Wajdy. Bardzo dobry ten sierp, ale no nieco za obszerny spowodował, że obraca nam się troszkę Bartłomiej, przez co nie może użyć tej lewej potem jako dodatkowego ciosu, a tu z kolei bardzo dobre kolana.
Koniec!
Dobry, mocny, twardy pojedynek. Myślę, że
Ależ to była bijatyka. Pięć rund pełnych ciosów, bólu i radości.
zwycięzca może być tylko jeden. Ale poczekajmy.
Była krew. Nie było łez, ale... Szanowni Państwo, w tej ostatniej walce wieczoru jednogłośną decyzją sędziów zwycięzcą zostaje Marian Czernik!
Marian Czernik zwycięzcą walki finałowej gali Next Level Fight, piąta edycja.
Śląska Akademia Sportów Walki, trener Oliwier Bula, bardzo serdecznie dziękuję i gratuluję.